Do czego służy linkowanie wewnętrzne? W jaki sposób prawidłowo linkować wewnętrznie? Jakich sposobów unikać w trakcie linkowania wewnętrznego? Jakie narzędzia wykorzystać do analizy linków wewnętrznych? Na te pytania poznasz odpowiedzi w dzisiejszym odcinku SEO Podcastu. W dzisiejszym odcinku chciałbym omówić bardzo ważny czynnik rankingowy, który brany jest pod uwagę przez wyszukiwarkę Google w trakcie obliczania pozycji w rankingu. Linkowanie wewnętrzne, bo o nim mowa, to istotny element strategii kampanii SEO, który umożliwia zarówno przebywającym na stronie lub w sklepie internetowym użytkownikom, jak i robotom indeksującym na nawigację pomiędzy produktami a kategoriami, czy pomiędzy artykułami blogowymi a podstronami. Dodatkowo pomaga robotom wyszukiwarek na indeksację wszystkich podstron w obrębie całego serwisu. O szczegółach wykorzystania linkowania wewnętrznego usłyszysz w dalszej części tego odcinka SEO Podcastu. Zaczynamy! Tak jak wspominałem na początku odcinka, poprawnie wykonane linkowanie wewnętrzne pomaga robotom wyszukiwarki w indeksacji naszego serwisu i jest to pierwszy powód, dla którego powinieneś je wykorzystywać w swoim serwisie. Ale aby umożliwić indeksację serwisu robotom wyszukiwarki, nasza strona lub sklep internetowy musi posiadać poprawnie wykonane linkowanie wewnętrzne, a napotkane podstrony przez roboty indeksujące powinny zwracać kod nagłówka HTTP o wartości 200, czyli poprawny adres URL, lub ewentualnie przekierowywać za pomocą stałego przekierowania o wartości 301 na aktywny adres URL, który w końcu zwraca wartość 200. Tak poprawnie przygotowana nawigacja umożliwi robotom indeksującym dotarcie do najważniejszych podstron w naszym serwisie. No właśnie, bo linkowanie wewnętrzne spełnia również drugą bardzo ważną funkcję na witrynie, a mianowicie wspiera proces jej pozycjonowania w wyszukiwarce. Otóż linki kierujące do wewnętrznych podstron wskazują te części naszego serwisu, które są dla nas najważniejsze, a także które powinny być również wysoko wypozycjonowane w wyszukiwarce Google. Dlatego powinniśmy zadbać o to, aby linki kierujące ze strony głównej, np. z menu głównego, kierowały do najważniejszych sekcji w naszym serwisie, czy to podstrony w witrynie, czy kategorie i produkty w sklepie internetowym. Co ważne, takie przejście powinno być realizowane w jak najkrótszym czasie przez robota indeksującego wyszukiwarki, a dokładniej mam na myśli tak zwaną głębokość linkowania. Aby zobrazować Ci ten fakt, sprawdź, ile kliknięć myszką powinieneś wykonać ze strony głównej Twojego serwisu, aby przejść do najważniejszych podstron z punktu widzenia biznesowego, a dokładniej tych, które generują przychód Twojej firmie. Trzecim powodem, dla którego powinieneś stosować linki wewnętrzne, to możliwość skutecznego wyeliminowania ewentualnie występującej kanibalizacji słów kluczowych przez wskazanie robotom indeksującym tej podstrony, która powinna rankować na daną frazę w wyszukiwarce. Wystarczy, że wybierzesz jeden główny ankor dla każdej z podstron, która powinna być na niego zoptymalizowana, umieścisz go także w adresie URL tej podstrony oraz w jej tytule i nagłówku H1 umieszczonym w jej treści. Nie zapomnij także zagęścić je w treści tej podstrony i pamiętaj, aby starać się go nie powielać na innych podstronach, chyba że w przypadku umieszczenia go jako anchor linku wewnętrznego, który prowadzi właśnie do tej podstrony, która jest na niego zoptymalizowana. Czwartym sposobem jest zmniejszenie współczynnika odrzuceń przez zastosowanie różnych form zachęcających naszych użytkowników do zaangażowania i wygenerowania dodatkowych kliknięć w serwisie. A możemy to wykonać za sprawą wykorzystania klikalnego tzw. menu okruszkowego, z angielskiego breadcrumb, którego zadaniem jest wyświetlanie użytkownikom lokalizacji w serwisie, w której aktualnie się znajdują. Dodatkowo, na przykład w sklepie internetowym warto wykorzystać karuzelę z podobnymi produktami lub zestawami produktów oraz produkty, które były dodatkowo kupowane w zestawie z aktualnie przeglądanym. W ten sposób zachęcisz użytkownika do przejścia do karty innego produktu, a także wzbudzisz w nim zainteresowanie zakupem większej ilości rzeczy z Twojego sklepu internetowego. W przypadku blogów internetowych warto wykorzystać karuzele, które wyświetlają podobne wpisy do aktualnie przeglądanego przez użytkownika lub ostatnio komentowane artykuły. Są różne formy linkowania wewnętrznego i tak naprawdę zależą one od rodzaju serwisu, który prowadzisz, a także od ilości podstron czy produktów w sklepie internetowym, które posiadasz. Nie ma także jednej ustandaryzowanej zasady linkowania wewnętrznego, poza tym, że należy linkować do podstron zwracających kod HTTP o statusie 200, czyli prawidłowy adres URL. A jeśli zapytasz pozycjonera o strategię na umieszczanie linków wewnętrznych, to najczęściej spotkasz się z odpowiedzią: to zależy. Oczywiście specjaliści SEO dzięki swojemu doświadczeniu wypracowali dla siebie pewne schematy linkowania wewnętrznego, które starają się wdrażać w serwisach klientów, ale i oni podchodzą do tej czynności w sposób indywidualny, gdyż jedno rozwiązanie może całkowicie nie spełniać swojej funkcji w dwóch różnych serwisach, zarówno na stronie wizytówce firmy usługowej, jak i w serwisie czy w sklepie internetowym z kilku czy kilkudziesięciotysięczną ilością podstron wewnętrznych. Dlatego moim zdaniem najlepiej przeanalizować swoją bezpośrednią konkurencję w wyszukiwarce Google i starać się odtworzyć jej strategię linkowania. Jako przykłady linkowania wewnętrznego mogę przytoczyć Ci sposoby, które wykorzystują duże i znane serwisy i sklepy internetowe. Przykładowo jednym z najczęściej stosowanych form linkowania wewnętrznego poza zastosowaniem menu nawigacyjnego w górnej części serwisu lub menu bocznego jest umieszczanie linków wewnętrznych w treści opisowej kategorii w sklepie internetowym, które prowadzą do podkategorii lub produktów, które są w nich sprzedawane. Takie linki są wstawiane w treści logicznych zdań i naturalnie nawiązują do treści, w której występują. Jako przykład zastosowania tego typu linkowania wewnętrznego mogę wskazać sklep internetowy Zalando, który w dolnej części serwisu linkuje do innych kategorii i podkategorii, a także do marek producentów, których produkty są dostępne w ofercie. Kolejny sposób wykorzystywany do linkowania wewnętrznego to linkowanie artykułów zbliżonych tematycznie dostępnych na naszym blogu. Jako przykład mogę podać sklep internetowy Ole Ole, który w dolnej części kategorii produktowej umieszcza zajawki wpisów na temat wybranych produktów z oferty.
Duże sklepy internetowe wykorzystują także linkowanie wewnętrzne w taki sposób, w jaki omówiłem jako czwarty powód stosowania linkowania wewnętrznego w celu zmniejszenia współczynnika odrzuceń. Mianowicie mam na myśli zastosowanie menu okruszkowego, którego każda kategoria wyświetlana w hierarchii od strony głównej aż do ostatniej kategorii, w której obecnie jesteśmy, jest klikalna i w każdej chwili możemy w nią kliknąć, aby wybrać nadrzędną kategorię produktów. Dodatkowo w coraz większej ilości sklepów internetowych znajdziemy karuzele produktów, które wyświetlają podobne produkty, np. inne t-shirty w tym samym kolorze. To także idealny sposób na utworzenie linkowania wewnętrznego w sklepie internetowym. Świetnym sposobem dostępnym w sklepach internetowych jest także umieszczenie linkowania wewnętrznego na cechy czy parametry produktu dostępne w tabeli z jego specyfikacją. W taki oto sposób możesz umieścić link wewnętrzny do wybranej cechy, która łączy ze sobą także inne produkty, np. płeć czy marka producenta. Warto także omówić sposób linkowania wewnętrznego w treści artykułów blogowych. W zależności od tematyki serwisu, który prowadzisz, a także treści wpisów blogowych, możesz linkować do innych podobnych artykułów w karuzeli pod treścią artykułu lub umieścić linki wewnętrzne do produktów, które opisujesz w swoim artykule. Dokładnie w ten sposób postępują sklepy internetowe, które w swoich zasobach posiadają blogi internetowe, których zadaniem jest zdobywanie ruchu użytkowników z wyszukiwarki Google na kolejne słowa kluczowe. Warto omówić także zasady, których powinieneś pilnować w trakcie optymalizacji serwisu internetowego i wykonywania linkowania do wewnętrznych podstron. W trakcie linkowania wewnętrznego unikaj linkowania generycznych ankorów, czyli generycznych słów kluczowych, jak na przykład rower, krzesło, biurko czy lampa. Podczas tworzenia linkowania weź pod uwagę nazwę produktu lub kategorii w sklepie internetowym lub nazwę usługi dla strony internetowej lokalnej firmy. Unikaj linkowania wewnętrznego, który zmienia się w sposób dynamiczny, czyli po odświeżeniu okna przeglądarki. Nie umieszczaj zbyt dużej ilości linków wewnętrznych na jednej podstronie wewnętrznej. Nie wskażę Ci konkretnej ilości linków wewnętrznych, które powinny być dostępne dla robota indeksującego wyszukiwarki, ale ustalenie maksymalnej ilości do 3 czy 5 linków w treści artykułu i 10 czy 15 linków w obrębie całej podstrony będzie stanowczo wystarczające. Jeśli podlinkowujesz stare wpisy na swoim blogu, to zadbaj o ich ponowną indeksację. Nie czekaj z tym na reakcję wyszukiwarki Google, tylko wykorzystaj do tego chociażby tak zwany indekser dostępny pod adresem gindex.me. Mam nadzieję, że analizy linków wewnętrznych występujących w Twoim serwisie nie zamierzasz wykonywać w sposób ręczny. Podejdź do tej czynności w sposób profesjonalny i wykorzystaj do tego ogólnodostępne narzędzia SEO. Ale zanim to zrobisz, przygotuj sobie listę elementów, które zamierzasz znaleźć i zweryfikować, a powinieneś przeanalizować utworzone przekierowania 301 w pliku htaccess, wykryte łańcuchy i pętle przekierowań, linki wewnętrzne kierujące do podstron zwracających błąd typu 404, wychodzące linki zewnętrzne, Wykryte osierocone podstrony z angielskiego Orphan Pages oraz zwracane kody nagłówków HTTP. W przypadku narzędzi, które warto wykorzystać do analizy wszystkich wymienionych elementów, polecam Ci sprawdzić takie aplikacje jak Ahrefs jako profesjonalne narzędzie, którego zadaniem jest m.in. wykonanie audytu SEO, analiza profilu linków czy analiza konkurencji. SEMrush, który jest bezpośrednią konkurencją Ahrefsa z bardzo zbliżonymi funkcjami, Sitebulb jako narzędzie desktopowe, które należy zainstalować na swoim komputerze, umożliwiające wykonanie audytu SEO dla dowolnie wybranego serwisu, Screaming Frog SEO Spider, popularny desktopowy crawler, czyli oprogramowanie, którego zadaniem jest wykrycie wszystkich podstron serwisu na podstawie dostępnych w nim linków wewnętrznych i mapy linków oraz wyświetlenie wykrytych danych w postaci raportów podzielonych na konkretne zakładki tematyczne. OnCrawl, DeepCrawl lub Content King, automatyczne crawlery, których zadaniem jest zarówno wykrycie wszystkich podstron serwisu, jak i ich analizę. W porównaniu do Screaming Froga, narzędzia te w sposób automatyczny znajdą błędy i wskażą Ci podstrony, na których występują, w tym właśnie błędne linkowanie wewnętrzne. Przejdźmy do podsumowania naszego odcinka SEO Podcastu. Wyjaśniłem Ci 4 najważniejsze powody do wykorzystania linkowania wewnętrznego w serwisie. Podałem Ci przykłady na zastosowanie linkowania wewnętrznego na Twojej stronie lub w sklepie internetowym. Omówiliśmy zasady, którymi powinieneś się kierować w trakcie umieszczania linków wewnętrznych. Wymieniłem Ci listę narzędzi, które warto wykorzystać do analizy linków wewnętrznych w Twoim serwisie, a także wskazałem Ci dodatkowe elementy, które warto przeanalizować w trakcie wykonywania technicznego audytu SEO, zwanego także audytem on-site. Mam nadzieję, że za pomocą tego odcinka SEO Podcastu podkreśliłem istotną rolę, jaką odgrywa w trakcie pozycjonowania linkowanie wewnętrzne dostępne w Twoim serwisie internetowym. Chętnie dowiem się, które z wymienionych przeze mnie sposobów wykorzystujesz do umieszczania linków do podstron czy produktów i kategorii w sklepie internetowym. Daj nam znać w komentarzu pod tym filmem i podziel się z nami swoim doświadczeniem. Kliknij też łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, abyś otrzymywał od serwisu YouTube powiadomienia o kolejnych odcinkach. A jeśli słuchasz mnie na platformie podcastowej, to zasubskrybuj ten kanał. Zapraszam Cię również do moich autorskich książek o SEO oraz do autorskiego kursu SEO, w którym w praktyczny sposób uczę pozycjonowania z wykorzystaniem specjalistycznych, popularnych aplikacji SEO, w tym narzędzi, które wymieniłem w tym odcinku SEO Podcastu. W opisie pod tym filmem znajdziesz linki do wymienionych materiałów. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka w formie podcastu lub obejrzenie go w formie wideo w serwisie YouTube i oczywiście zapraszam Cię do pozostałych odcinków SEO Podcastu. Do zobaczenia lub usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć!